Witajcie w Wojskowych Newsach. Na początku zacznę dość nietypowo, ponieważ od apelu. Uznałem, że sprawa jest zbyt poważna, aby milczeć. Skoro oglądacie mnie na YouTubie, to zapewne wiecie, co się dzieje w świecie polskich, że tak to ujmę, influencerów. I jak teraz szambo wybiło i coraz więcej gół wypływa. Mam taki apel. Zadbajmy bardziej o kontakt z naszymi dziećmi. Jeśli będzie on dobry, to prędzej do nas przyjdą i powiedzą, że jakiś facet wysyła mu peni czy prosi o zdjęcie piersi. A po takiej informacji myślę, że już będziemy wiedzieli, co robić. Wspólny mecz, kolacja czy zwykła rozmowa. Myślę, że warto poświęcić czas swojemu dziecku. Tyle. A teraz wracajmy do dobrych i niestety także złych wojskowych newsów. Proszę Państwa, mamy to. Pioruny lecą na Słowację. Informowałem już Was, że polskie zestawy zostały uznane przez słowacki M O N jako top top w dziedzinie obrony przeciwlotniczej bardzo krótkiego zasięgu, przez co rekomendował ich zakup. Czekaliśmy tylko na zgodę słowackiego rządu i oto jest. Słowacja chce się stać kolejnym użytkownikiem naszych systemów. Szacowana wartość kontraktu to około sześćdziesiąt pięć milionów euro. Nasi południowi sąsiedzi chcą zakupić trzydzieści sześć zestawów polskich rakiet. Negocjacje mają potrwać do końca roku i miejmy nadzieję, że zakończą się sukcesem. Polskie zestawy zostawiły w tyle między innymi francuskie Mistrale trzy czy szwedzkie R B S siedemdziesiąt N G. Pioruny okazały się jedyną propozycją, która jest możliwa do użycia przez jednego żołnierza, a także była najtańsza. W związku z tym została uznana całościowo za najlepsze rozwiązanie. Nasze pioruny wykazały się bardzo dużą skutecznością na Ukrainie, niszcząc wiele rosyjskiej broni. Zaowocowało to kolejnymi zakupami przez zagranicznych klientów, między innymi Norwegię, Estonię czy Łotwę, a lista cały czas się powiększa. Zatem jak widać, przekazanie Ukrainie naszej broni ma jednak wymierną korzyść dla naszego przemysłu. Polskie pioruny mają zasięg maksymalny sześć i pół kilometra i mogą razić obiekty do wysokości czterech kilometrów. Za ich pomocą można strącić pociski, śmigłowce, na przykład takie aligatory, samoloty szturmowe, na przykład Su dwadzieścia pięć idealnie do tego pasuje, czy nawet pociski manewrujące. A dla nieświadomych przypomnę, że już w zaawansowanym przygotowaniu jest kolejna odsłona pioruna, czyli Piorun N G, który będzie dysponować większym promieniem rażenia, skuteczniejszym naprowadzaniem i trudniej będzie go zakłócić. Oby więcej takich informacji. Pierwszy Dassault Rafale trafił do Chorwacji. Chorwacja pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zamówiła dwanaście używanych francuskich myśliwców za kwotę nieco ponad miliarda euro, a dokładnie dziesięć jednomiejscowych oraz dwa dwumiejscowe.
Zatem pierwszy egzemplarz Chorwacja dostała w mniej niż dwa lata. Ale to dzięki temu, że pochodzi on z zasobów francuskiej armii. Standard chorwackich maszyn to F trzy R, czyli dość nowoczesna odmiana, która między innymi może używać nowych zasobników strzeleckich, pocisków Meteor, radarów w standardzie A S A czy nowych systemów walki elektronicznej. Zatem samolot używany, ale jary. Uroczystość przekazania Dassault w dość charakterystycznym malowaniu w szachownicę odbyło się na terenie Francji. Oprócz samolotów Chorwacja zamówiła niejawny pakiet amunicji, części zamiennych i oczywiście pakiet szkoleniowy i logistyczny. W finale chorwackiego przetargu Francuzi pokonali amerykańską ofertę z F szesnaście Viper. Nowe, stare myśliwce zastąpią migi dwadzieścia jeden, których przydatność na polu walki jest dość znikoma. Zatem dzięki temu zakupowi drastycznie zwiększą się możliwości chorwackiego lotnictwa. Ostatnio nastały złote czasy dla Dassault Rafale. Myśliwce tego typu zostały sprzedane między innymi do Indonezji, Egiptu, Grecji czy Kataru. Pierwsze Leopardy dwa A cztery wyremontowane. Hub serwisowy powstały w Polsce przynosi pierwsze efekty. Mianowicie polskie zakłady Bumar-Łabędy wyremontowały pierwsze Leopardy dwa A cztery w ekspresowym tempie, jak podkreśla P G Z, i trafiły już z powrotem do Ukraińców. I coś w tym jest, ponieważ pierwsze czołgi trafiły do nas w połowie lipca, a zostały zwrócone pod koniec września. Zatem całość prac naszych mechaników zajęło nieco ponad dwa miesiące, choć nieznany jest stopień uszkodzenia, w jakim trafiły do zakładów. Nasi wschodni sąsiedzi otrzymali na razie co najmniej pięćdziesiąt Leopardów dwa A cztery, w tym czternaście od Polski, zatem jest co remontować. Zakłady Bumar-Łabędy jako miejsce remontów nie zostało wybrane przypadkowo. Od lat bowiem zajmują się oni nie tylko serwisem polskich Leo dwa A cztery, ale także modernizacją ich do standardu dwa P L. Przypomnę dla niewiedzących, że Bumar remontuje nie tylko niemieckie koty, ale także czołgi z rodziny T, czyli T siedemdziesiąt dwa i T sześćdziesiąt cztery. Patrząc na to, ile czołgów T siedemdziesiąt dwa przekazaliśmy Ukrainie, całkiem możliwe, że w Polsce będą remontowane czołgi, które kiedyś oddaliśmy Ukraińcom. Tylko kto zapłaci za remont?
Nie wiem, choć się domyślam.
System TACTICOS w polskich miecznikach. Polska Grupa Zbrojeniowa podpisała umowę z firmą Thales, która jest kluczowa dla dalszej budowy i działania polskich fregat. Mianowicie nabyliśmy system zarządzania walką TACTICOS oraz inne niezbędne elementy dla miecznika, między innymi radary Seamaster czterysta dziesięć Block dwa i N S pięćdziesiąt osiem, czy system obserwacji i śledzenia w podczerwieni Artemis. Bez wątpienia są to jedne z najbardziej kluczowych elementów okrętu. System TACTICOS powstał na początku lat dziewięćdziesiątych i jako pierwszy został zastosowany na tureckich okrętach typu Barbaros. Przez lata był rozwijany i wielokrotnie modyfikowany. Czym jest? No, zarządza wnętrznościami okrętu, mówiąc kolokwialnie, czyli sensorami, takimi jak radary i efektorami, jak na przykład rakietami C A M. Spaja je w jeden system i sugeruje dowódcom najlepsze rozwiązanie pojawiających się wyzwań i problemów. TACTICOS jest powszechnie używanym systemem, między innymi w marynarce wojennej U S A, Niemiec, Kolumbii czy Indonezji. Co ciekawe, jest on już znany polskim marynarzom, ponieważ stosujemy go między innymi w okrętach rakietowych typu Orkan. Zatem Miecznik płynie do przodu, natomiast trochę na niego poczekamy. Wodowanie pierwszej jednostki planowane jest na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, natomiast testy mają trwać około trzech lat i mieć miejsce między dwa tysiące dwudziestym ósmym i dwa tysiące trzydziestym rokiem. Szwecja przekaże Ukrainie Gripeny, ale no właśnie. Serial pod tytułem Kiedy Ukraina dostanie Gripeny trwa i mamy właśnie nowy odcinek. Otóż Szwecja byłaby skłonna przekazać część swoich samolotów, ale najpierw musi zostać przyjęta do NATO. Oczywiście jest to zrozumiałe, ponieważ wcześniej szwedzcy politycy zapowiadali, że nie mogą dać samolotów, bo potrzebują ich do obrony własnego kraju. W przypadku przyjęcia do NATO sytuacja naturalnie ulegnie zmianie, ponieważ będzie już ich obowiązywać obrona kolektywna. Mówimy o Gripenach w starszej wersji C, ale i tak byłaby to cenna pomoc dla Ukraińców. Jest to samolot o dobrych parametrach bojowych, w dodatku o małych potrzebach logistycznych, co ułatwia jego obsługę. Ponadto jest już zintegrowany między innymi z amerykańskim zbrojeniem, przez co świetnie uzupełniałby się z amerykańskimi F szesnaście. Tymczasem wstępne szkolenia ukraińskich pilotów trwają, przez co po wydaniu pozytywnej decyzji przez szwedzkie władze, Gripeny powinny dość szybko wejść do służby. W każdym razie współpraca wojskowa między Szwecją a Ukrainą ciągle się poszerza i łączna wartość pomocy przekazanej przez Szwedów wynosi już ponad dwa miliardy dolarów. Na Ukrainie mają być produkowane szwedzkie wozy bojowe C V dziewięćdziesiąt. Ma ich powstać nawet tysiąc. Tymczasem czekamy na Turków i Węgrów, ponieważ to ostatnie kraje, które blokują, tudzież mówiąc bardziej dyplomatycznie, nie wyraziły jeszcze zgody na akcesję Szwedów do NATO. Rozbudowa polskich zakładów zbrojeniowych. Świetne informacje z naszego podwórka. Huta Stalowa Wola przejęła halę po chińskiej spółce LiuGong, która przez zmianę profilu działalności pozbyła się dotychczasowego majątku. Co więcej, nie chodzi o wykup wyłącznie hal, ale także doświadczonych pracowników. Zatem H S W nie tylko zwiększa obszar produkcji, ale i powiększa kadry. Mówimy bowiem o ponad pięciuset pracownikach. Smaczku całej sprawie dodaje fakt, że kiedyś te hale należały do H S W, ale zostały przez nią sprzedane w dwa tysiące dwunastym roku. A teraz przenosimy się do podwarszawskiej Kobyłki, gdzie PIT-RADWAR otworzył nową halę produkcyjną. Jest to znacząca inwestycja dla spółki należącej do P G Z, ponieważ pozwoli ona na trzykrotne zwiększenie produkcji. Ma ona ruszyć w nowych halach w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W nowej hali będzie można wytwarzać wszystkie produkty należące do PIT-RADWAR, w tym radar wstępnego wskazywania celów P osiemnaście P L, który będzie używany między innymi w systemie Wisła. Cała inwestycja została przygotowana we współpracy z amerykańskimi firmami Raytheon i Lockheed Martin, co ma zaowocować między innymi lepszym wykorzystywaniem offsetu za program Wisła.
Jak widać, dobrze się dzieje i zaczynamy faktycznie zwiększać nasze możliwości produkcyjne. Izrael w stanie wojny, a na Bliskim Wschodzie znowu leje się krew. I to dużo. Izrael został niespodziewanie zaatakowany przez bojowników Hamasu. Natomiast skala tego ataku jest naprawdę potężna i widać, że państwo żydowskie nie było do tego przygotowane. Bojownicy Hamasu przedostali się na teren Izraela z morza, lądu i powietrza, używając między innymi paralotni. Atakowani są cywile, osiedla mieszkaniowe, a nawet bazy wojskowe. Hamas używa także dronów, za pomocą których zaatakował izraelską Merkawę, co widzicie teraz na filmiku. W stronę Izraela zostało wystrzelone ponad pięć tysięcy rakiet. W momencie, kiedy nagrywam dla was odcinek, mówimy już o ponad stu ofiarach śmiertelnych oraz ponad ośmiuset osobach rannych. Wielu Izraelczyków miało zostać porwanych do strefy Gazy, w tym żołnierze. Natomiast te dane na pewno będą aktualizowane i niestety się powiększać. I na dole widzicie obecną ilość ofiar. Premier Benjamin Netanyahu mówi wprost, że to wojna i zarządził mobilizację tysięcy rezerwistów. Nie przebiera także w słowach i zapowiedział wojnę odwetową o sile i zasięgu, jakich wróg nigdy nie znał. Zatem spirala przemocy nie tylko trwa, ale będzie dalej się nakręcać. Świat oczywiście potępia ataki Hamasu, poza Iranem, który pogratulował Hamasowi decyzji o ataku. Sytuacja jest bardzo dynamiczna i niestety zarówno skala zniszczeń, jak i ofiar będzie drastycznie rosnąć. Są to największe walki na terenie Izraela od lat. Atak miał miejsce dokładnie dzień po pięćdziesiątej rocznicy rozpoczęcia innej wojny, która również obnażyła słabość służb wywiadowczych, a mianowicie wojny Jom Kippur, kiedy wojska arabskie zaatakowały Żydów i ich państwo. I to tyle, ile dziś dla Was przygotowałem. Dzięki za poświęcony czas. Zapraszam do sekcji komentarzy, no i miłej niedzieli. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!